Bursztynowa komnata, zasady przykładowa rozgrywka, gra wydawnictwa Aleksander. Po złożeniu wygląda mniej więcej tak, to jest plansza modułowa, więc my sobie ustalamy, jaki to będzie miało kształt, jaką to będzie miało kolejność. Jak daną płytkę pokonamy ludzikiem, to zawsze sobie ją obracamy na drugą stronę, bo są płytki dwustronne, więc tutaj będzie się zmieniała ta ścieżka cały czas. To jest fajne. <clears throat> Tu mamy naszych zawodników, do 6 osób może grać, no pionki takie średnie. Tutaj mamy start, wejście do podziemi, gdzie ukryto bursztynową komnatę, a tutaj mamy te części bursztynowej komnaty na końcu top secret, tak, tu jest ten skarb. Rzucamy w czasie gry pięcioma kostkami, tak, i patrzymy, co nam wypadło. Zielone nóżki, że do przodu, to oznacza, że stoimy w miejscu, czyli możemy ponownie to rzucić, ale nie musimy. No teraz na przykład mając taki wynik, bym poszedł 2 do przodu. No tego już nie mogę rzucić, bo to już jest zaklepane. No a powiedzmy, rzucimy, zobaczymy, co wyjdzie. No wyszło mi 4 do przodu, 1 do tyłu, bo to oznacza do tyłu, czyli idę 3 do przodu swoim ludzikiem, tak? No i biorę postać. I ze startu raz, dwa, trzy do przodu tam było i jestem na kruchej podłodze. Jeśli druga osoba tutaj stanie, no to wtedy cofamy się o dwa pola. I cofając się, tak jakby to były dwa ludziki, raz, dwa, cofając się, musimy sobie to obrócić na drugą stronę. I tu by się pojawiły wtedy ruchome piaski. Stojąc na ruchomych piaskach, obracamy dowolny kartonik tutaj na tym naszym torze. No siłą rzeczy wychodząc z tych piasków, no to obracamy te ruchome piaski, tak? Co nam tu się jeszcze może zdarzyć? Może nam się zdarzyć lina taka. Jak tutaj staną dwie osoby, tu jest na niebiesko, czyli będzie na plus, tak? Tu było na czerwono, czyli cofaliśmy się, krucha podłoga. A tutaj, że współpracujemy razem, czyli idziemy trzy pola do przodu. Dzięki temu, jak tutaj będziemy sobie razem stali. To jest fajnie pomyślane. Teraz mamy różne katapulty. Wyrzuca nas jeden do przodu, wyrzuca nas dwa do przodu. Oczywiście potem obracamy. Mamy jeszcze zapadnie. To są zapadnie. Jak tutaj sobie staniemy, to wtedy zamieniamy miejscami pole dowolnego gracza z polem tu za nim. Czyli na przykład stanę sobie tu, no to zamieniam całe pole z ludzikiem, tak? Z polem tu za nim. No i poszedł do tyłu, cofnąłem go w ten sposób, tak? No i zamieniłem go pole tu za nim. No siłą rzeczy, jak ktoś byłby za nim, to on poszedł do przodu, więc to nie jest tak dla każdego źle może. To jest zapadnia, czyli zamiana pola, tym samym spychając gracza do tyłu. Mamy sobie jeszcze teleport. To pokażemy na jakimś kolejnym ludziku przykładowo. Tak by to było. O, tu byłby, wszedłby na teleport, to on Zamienia się miejscami z pionkiem, który jest bardziej od niego oddalony. No ten jest bliżej, czyli by się zamienił z tym. No to fajne, bo kogoś cofam, a ja idę do przodu, tak? No ten już nie korzysta z tego teleportu, bo został cofnięty na niego, tak? Więc zamiana miejscami. To jest, tak działa teleport. Mamy tą starą podłogę, o której już mówiłem, że dwie osoby to się cofają. Mamy kompas, tu jest kompas. Wchodząc na kompas musimy od razu przerzucić kości, ale nie te kości, z których zrezygnowaliśmy, jako o, nie te niebieskie, tak? Czyli wchodzę na kompas, no to muszę te kości sobie przerzucić, tak? Te, które mi tutaj wyszły i patrzymy, co wyszło. No teraz mam, żebym się cofnął jedno pole łącznie, tak? Więc przerzucam kości na kompasie, ale nie te niebieskie, które normalnie mogę sobie przerzucić, jakbym ochotę oczywiście. To jest kompas. Są jeszcze pola, których ja niespecjalnie lubię. O, to takie. To są pułapki, pancerne drzwi do otwarcia. Tutaj rzucamy wszystkimi kostkami dorośli na czas, stąd klepsydra. Jeszcze możemy więcej razy oczywiście obrócić. Rzucamy wszystkimi po kolei, odkładając od lewej symbole, tak? Czyli rzuciłem, odkładam te, dalej rzucam, nawet tym wszystkim dalej rzucam, tak? Dalej rzucam, mam to, odkładam, tak? Dalej rzucam, nie mam nic, muszę dalej rzucać, dlatego, bo musi być po kolei. No niestety po kolei mam to, no i teraz muszę sobie trafić na... O właśnie jest, tak? Że po kolei i rzucam wszystkimi, nie tylko tymi, co normalnie mam prawo rzucić, te strzałeczki, ale wszystkimi. No ale muszę po kolei od lewej ten układ tutaj stworzyć. On jest co prawda z jednej kostki mniej niż komplet, więc nie jest tak źle, natomiast no, trzeba pędzić z kostkami. I to jest ostatnie z tych tutaj miejsc, to jest pułapka. No siłą rzeczy jak z niej schodzę, to też obracam, tak? To wszystko tutaj będzie dwustronne. No wybrane płytki będą takie, że bez niczego, ale generalnie większość z tego tutaj jest dwustronna i na drugiej stronie jest jakieś pole z akcją. Kto pierwszy dotrze do tego miejsca, ten wygrywa grę. Całkiem wesoło, fajnie to jest zrobione. Taki modułowy tor. Ja myślałem trochę, że będzie to jednak inne, bardziej takie eksploracyjne jak Złoty Pociąg tutaj z Bursztynowej Komnaty, bo to by pasowało tak trochę zrobić taką grę na poszukiwanie typu ten Złoty Pociąg z taką planszą i jakiś tam, no to było trochę inaczej zrobione. Natomiast jest całkiem, całkiem przyjemnie, całkiem wesoło to zrobione. Na pewno będzie fajna zabawa, ale uważam, że tutaj więcej osób. Więcej osób, żeby się więcej działo, więcej tych zamian, chociażby na teleportach. No im więcej osób, to będzie przyjemniej tutaj. Tak to wygląda i to jest Bursztynowa Komnata od wydawnictwa Aleksander. Dzięki.